Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w dwudziestym pierwszym vlogmasie. Do świąt zostały dni trzy. Jest to niesamowite. Otwieramy tutaj wszystkie kalendarze adwentowe w szybkim tempie, bo śpieszę się dosyć na autobus, bo dzisiaj jedziemy robić chyba najbardziej, jeden z najbardziej ambitnych filmów podczas tej serii Vlogmas, ponieważ Toruń był taki ambitniejszy, no bo jechaliśmy do jednego miasta, a w dniu dzisiejszym będziemy testować lodowiska. Pokażę Wam tutaj cztery, cztery, tak, cztery lodowiska w Warszawie. Sprawdzimy, gdzie są jakie ceny, jak gdzie się jeździ, ile jest ludzi. To wszystko też oczywiście zależy od dnia tygodnia, wszystko zależy od godziny i tak dalej, ale przetestujemy cztery lodowiska. Najbardziej zależało nam na Starym Mieście i na tym lodowisku pod Pałacem Kultury. I dlatego ten film jest dopiero dzisiaj, ponieważ to lodowisko otworzyli w sobotę osiemnastego, dlatego nagrywamy to dopiero teraz. Więc na samym końcu chcemy jechać na Stare Miasto, ponieważ tam będzie taki fajny klimat, jak będzie ciemno. Przedostatnie będzie, będzie Pałac Kultury i mamy jeszcze Moczydło i Park Bródnowski, więc tak objedziemy no Warszawę. Zacznijmy chyba od Parku Bródnowskiego, ponieważ musimy tam dojechać, dojść i tak dalej. Tam obok jest budowa metra, z tego co wiem, i to wiecie, trochę może nam zaburzyć dojazdy. Ale właśnie dużo naczytałam się na temat lodowiska w tym parku, że właśnie dopiero powstało, powstało w tym roku i podobno jest bardzo fajne. Chociaż słyszałam też ostatnio jakieś tam negatywne już opinie. Chciałam przetestować też to lodowisko na dachu tam galerii chyba Młociny, ale po prostu nie pasuje nam godzinowo, bo wiecie, musimy wszystko tak objechać do pierwszego lodowiska, do drugiego, do trzeciego, do czwartego. Potrzebny jest nam czas w międzyczasie pomiędzy lodowiskami na dojazd, oprócz tego są jeszcze przerwy techniczne na lodowiskach, więc to wszystko jest masa zależności. Zacznijmy tutaj od okienka mojej mamy, od mojej mamy. Mamy dekoracyjny otwieracz do... Czy on jest w kształcie choinki? Ale słodko. Otwieramy dzisiaj tutaj teraz ten kalendarz, że po prostu za chwilę samą kra kla kralę, Klarę nagramy. Słyszę, jak ja szyb, nawet szybko mówię, żeby tak się śpieszę. Odświeżacz jest choineczka, jest takie patyczki. Powiem Wam, że ubrałam się mega ciepło, bo mam spodnie jeansowe, pod nimi zaczynam takie długie skarpety, mam leginsy, mam bluzę, pod nią mam koszulkę na długi rękaw, tak aby tutaj na pewno nie zmarznąć. O matko, ale mamy dzisiaj dziwny lakier, nie mam pojęcia, co to jest. Znaczy to jest jakiś top coat, ale zobaczcie, on jest takimi jakby kawałkami, takimi złotymi. Cieka- Ej, to jest bardzo ciekawy produkt. Nigdy w życiu czegoś takiego nie testowałam i nawet o czymś takim nie słyszałam, więc sobie na pewno zostawię ten produkt i go przetestuję. Ten kalendarz, odechciewa mi się go otwierać, bo wszystko mi tam się porozsypywało. Już Klara mi to kilka razy przekręcała, ale to nadal nic nie daje. Ale dwudziestka czwórka jest duża. Dwudziestka jedynka jest tutaj już. Aha, dobra, jest też pusta, już, już nie ma to po prostu.
Potem jak otworzę ten kalendarz, to chyba wszystkie sobie powyjmuję naraz te rzeczy. I tak, The Body Shop i Rosenthal. Zacznijmy może dzisiaj od Rosenthal, bo zazwyczaj zaczynam od The Body Shopu, a wydaje mi się, że w The Body Shopie dzisiaj będzie żel. O, mamy gąbeczkę Beauty Blender. Taki oto Rosenthal. A tutaj wydaje mi się, że będzie żel, bo jest taki właśnie ciężki. No i jest taki pojemniczek. To jest, yy, tak, shower gel. Taki mleko i miód chyba. Tak? Tak, o, tak, zgadłam nawet bez patrzenia, bez czytania. I tutaj kalendarz od Asi. Jakieś takie okienko prostokątne. Matko, jak ja się śpieszę, no nie mogę. Wchodzi mi to gorzej, gdybym no, mówiła normalnie i normalnie wszystko robiła. Ale normalnie aż ręce mi się trzęsą, że nie zdążę na autobus. A, żel punktowy na niedoskonałości Pure by Clochee. Ja no to mówię kalosze, ale to jest świetny produkt na takie duże wypryski, na takie bomby, bym tak to powiedziała. Kontroluję kątem oka, czy... Gdzie jest mój autobus? O! Gdzie jest mój autobus? Która jest godzina? Zobaczcie, ci Klara w takiej odsłonie z okularami. Proszę bardzo, otwieram swoje okienko.
Coś, coś ciężkiego jest.
Tak?
Mhm.
Ciężkie okienko. Ja pamiętam, co to jest za produkt.
O, wow.
Chyba w, co roku w każdym kalendarzu musi znaleźć się taki produkt jak sól do...
No. To jest sól, sól do kąpieli.
Pokaż tutaj, obkręć. O. Taka sól. No, fajna. A jakie dużo, dużo bardzo pakowanie.
Koteczki też czekają już.
Koteczki czekają, koteczki czekają, tak? Belunia też czeka, Belunia. Wiecie co, jestem taka ślepa, okazuje się, że jeszcze pod tym odświeżaczem w tym prezencie od mojej mamy znalazły się takie, zobaczcie, zawieszki i sznureczek do przyczepiania właśnie takich mm, karteczek na prezenty. Dla kogo to jest prezent? Mega opcja w ogóle, nie, ale nie zauważyłam tego, bo znalazło się to pod tym e, odświeżaczem powietrza. Ale taki właśnie dzisiaj, takie okienko. Fajne, że to jest w kształcie choinki, mega słodkie. Hejka kochani, więc znajdujemy się tutaj już w Parku Bródnowskim. Zobaczcie, jaki jest piękny widok tutaj na park yy, i śnieg i co? I zobaczcie, jaki z kim tu jestem, no halo, no halo.
To ja. Cześć!
No. I jesteśmy właśnie przy pierwszym, jesteśmy w pierwszym miejscu, gdzie będziemy testować lodowisko, ale nie, musiałam, musieliśmy po prostu nagrać tam przebitkę, bo jest tak ładnie, zobaczcie na tą pogodę, trochę mi się na szalu osadza to, ale idziemy teraz właśnie znaleźć lodowisko, bo nawet nie mam pojęcia, gdzie ono tutaj jest, ale musimy znaleźć lodowisko i będziemy je testować.
Dobra. O, a ja chyba jechał.
Zacznijmy od cen. Jeśli chodzi o e, ceny lodowiska tutaj w Parku Bródnowskim, to w grudniu e, wejście jest darmowe na lodowisko. Jeśli chodzi o wypożyczenie Łyżew?
No.
Łyżew się odmienia, prawda?
No. Patrz.
Od, od samego rana o tym myślę. Jest to koszt siedmiu złotych, więc całkiem okej. Idziemy, zobaczymy, jak wygląda to lodowisko, ale powiem wam, że jest tak ładnie, że chyba wszystko mi się dzisiaj spodoba, bo ten śnieżek pruszący tutaj po prostu nadaje takiego klimatu, że szok. Ale przetestujemy lodowisko, zobaczymy, bo ja słyszałam różne opinie i takie pozytywne i negatywne. Zobaczcie, tu macie dokładny cennik, ile kosztuje wypożyczenie łyżew, chodzika i kasku. Powiem wam, że jeśli chodzi o szafki, to są one płatne tam, ale tutaj mamy jeszcze takie ławki. Są zaśnieżone, ale udało nam się założyć łyżwy. Było ciężko, ale pierwszy raz w tym roku się udało. To by się nie udało?
O, już udało się, bo jest pokręcone.
Okej, więc powiem wam, że my jeździmy już tutaj chwilę i ogólnie co mamy do powiedzenia? Lodowisko jest, no, takie dupy nie urywa, bym powiedziała. Ale jakby to już jest takie, jakby wydaje się, że to jest takie miejscowe lodowisko po prostu w parku, tutaj dla tutejszych, bym tak powiedziała.
Chyba tak.
Ale jest troszkę krzywo rozlane i no jakby w tym momencie jest dużo tutaj śniegu, więc dosyć ciężko się jeździ, ale panowie to tutaj jest kilku panów, którzy to jakby zbierają, ale co zbiorą, to za chwilę się dosypie nowy śnieg, bo akurat dzisiaj pruszy, akurat przestał, ale pruszył.
Ale no właśnie, akurat teraz...
Okej, więc zakończyliśmy testowanie lodowiska w Parku Bródnowskim. Teraz jedziemy na Moczydło i tam będziemy testować lodowisko. To lodowisko ja oceniam siedem na dziesięć, bo było spoko.
Hmm.
Teraz mało ludzi, trochę, trochę było takie, że się zacinały mi łyżwy w pewnym momencie, więc mi się wydaje, że coś tam krzywo. Ale no teraz panowie zbierali śnieg, więc to tak średnio jeździło, ale w tych miejscach, gdzie śnieg był zbierany, to było spoko.
A ja daję ocenę sześć i pół, bo... Albo sześć w sumie, bo było spoko, ale było tylko fajnie w tych momentach, które nie było odśnieżone, które były odśnieżone, a i tak nie, w sumie nie było tak, że tak się jechało, tylko się jechało tak, no, trochę tempo, trochę trząchło, sześć i pół.
No. Tak trochę tempo, tempo. No w sumie też takie sześć, siedem, sześć i pół, o! sześć i pół to jest naprawdę, no taka uczciwa ocena. Dobra, więc dotarliśmy, jesteśmy pod lodowiskiem. Tutaj jest lodowisko Moczydło, za chwilę wam to nagram, ale początkowo pokażę wam cennik.
Wygląda pięknie.
Zobaczcie, tu mamy bez ograniczeń jakieś... No zobaczcie, w każdym razie pokazuję wam, możecie sobie zrobić zrzut, jak was interesuje.
O, chciałabym, żeby się wywrócił w tym momencie. Byłoby super. Okej, więc jeździmy tutaj i powiem wam, jakby to lodowisko zamknięte i tam mi się bardziej podobało to, że było otwarte, ale tu jest takie gładsze podłoże i tak się lepiej ślizga, ale tak, no czy ja wiem, potem opowiemy wam więcej.
Liczę.
Więc wyszliśmy już z tego lodowiska, z Moczydła. Przechodzimy właśnie przez pasy i ludzie się na nas patrzą, ale cóż, wydaliśmy po czternaście złotych za łyżwy i za godzinną jazdę, ale my jeździliśmy dwadzieścia pięć minut, bo jakby już do, o trzynastej zamykali tam na czyszczenie lodowiska i polerowanie.
No. Wejście takie. dwadzieścia minut, no.
Tak, plusy jest taki, że jakby padał śnieg, deszcz czy cokolwiek lało się z nieba, to tam macie zadaszone, więc to jest spoko, ale z drugiej strony tam, tam było przyjemniej.
Nudno było jak...
Tak jeździsz, patrzysz na niebo, na ptaszki, na wszystko. To... No i teraz nasza ocena. Szczerze mówiąc, było nudno. W sensie spoko, ale to było takie po prostu, wiecie, kółko i jeździsz, jeździsz, jeździsz. Tam było jakoś tak ciekawie, jakiś taki tu przejazd, tam przejazd. Jak tam dałam sześć i pół, to tutaj chcę dać sześć.
Ja dam pięć i pół. Bo tam dałem sześć, było trochę gorzej, ale tam było słaby lód, a było tak nie jak, nie jak jakiś y, chomik kołowrotku.
O. Było.
No i
A tutaj już tak właśnie. Uuu. Mam nadzieję, że wszystko było słychać, bo trochę wiatr wieje. No i teraz jesteśmy w restauracji Duża Micha i tutaj będę jadła swój pierwszy w życiu ramen. Potem wam powiem, czy był cool. Ogólnie ramen mm, zjedliśmy. Ja miałam na myku kokosowym yy, coś takiego, Kacper miał jakiś smażony makaron z tofu.
nie, makaron ze smażonym tofu.
Ja miałam z kurczakiem zupę i było, była, była naprawdę dobra. Także chyba wrócimy. To była Duża Micha, tak się nazywa ta restauracja. I chyba tam naprawdę wrócimy. Ja bym chciała zjeść ten smażony makaron, co miał Kacper, bo on smakował dobrze, bo spróbowałam od Kacpra, był dobry, bym zjadła taki z kurczakiem.
Mhm.
I mamy bubla. Znowu, hej bubel! E, naprawdę bubel to tutaj właśnie jest naszą atrakcją. Powiem wam, że zrobiło się nam trochę zimno jakoś, ale byliśmy e, na szybko w Złotych Tarasach, jesteśmy już pod lodowiskiem, tutaj pod Pałacem Kultury, takie no dosyć małe to lodowisko, ale ładnie się świeci wieczorem, ale nie ma wieczoru.
Nie wygląda najlepiej teraz. Ale jesteśmy w dzień, <laughs> więc
Więc tak, a ogólnie tutaj za nic się nie płaci, tylko daje się pięćdziesiąt złotych na zastaw za łyżwy.
jeszcze nie wiemy tego.
No dobra, ale sprawdzimy, to idziemy to właśnie sprawdzić.
Zobaczymy to.
No tak jak mówiłam, wstęp jest bezpłatny, a wypożyczenie łyżew jest za kaucją pięćdziesiąt złotych. <laughs> Dobra, weszliśmy tutaj i chcę powiedzieć, że tutaj jest jak w tym pierwszym parku Bródnowskim było tak nieodśnieżone, to jest nieodśnieżone, tylko tam ktoś to naprawiał, a tutaj nikt tego nie naprawia, ale dobra, jesteśmy tutaj za darmo tak naprawdę, bo dostaniemy pięćdziesiąt złotych, jak oddamy łyżwy z powrotem.
Czyszczę lodowisko. Jeszcze zostanie pięćdziesiąt złotych. <laughs>
<laughs> Ale chcę powiedzieć, że w tym na Moczydle były niewygodne łyżwy i te też są niewygodne. W Parku Bródnowskim.
Nie, mi są wygodne.
A mi jest wygodne.
Mi są nie.
Dobra, kochani, ogólnie zrobiło się bardzo dużo ludzi na tym lodowisku, a my tu nadal jesteśmy, już mam wrażenie, że jesteśmy tu dwie godziny.
Dwie godziny naprawdę jesteśmy.
No, jesteśmy już tu, ale my po prostu jeździmy tutaj i czekamy, aż włączą te światełka.
Godzina czterdzieści.
Jest już tak, że już powinniśmy, ogólnie według naszego planu, już powinniśmy być na Starym Mieście, bo to jest ostatnie lodowisko, które będziemy dzisiaj testować, ale nadal czekamy, aż włączą, włączą.
Laura, włączyli! O Jezu, przepraszam.
Nie mogę.
Która jest godzina? Szybko sprawdźcie.
Ej, jak...
Która jest szesnasta dwadzieścia dwa, to
Po, po, dotknij do... trzynaście?
trzynaście. Ej, ludzie.
Kacper przewidział.
Przewidziałem normalnie, kiedy włączą światełka.
O matko.
O minutą opóźnieniem. O matko, jak ja mówię, że to gęba mi zamarzła.
Ej. Ej.
Jestem wiedźmą.
Idealnie. Przebitka, uwaga, przebitka i wychodzimy stąd. <laughs>
<laughs> Ale o co chodzi?
Nie wiem.
Ale o co chodzi?
Ładnie, jest tak cute. Ej, serio, teraz, teraz wieczorem oceniam chyba bomba, dziesięć na dziesięć.
Teraz tu jeździł dłużej. Chyba dziesięć do...
Napra- nie, dobra, dziewięć na dziesięć. Bo jest taki...
dziesięć na dziesięć, bo już się zdenerwowałem tym czekaniem.
Tak, ale o które otworzyli? Powiedzieliśmy? Powiedzieliśmy.
szesnasta trzynaście.
szesnasta trzynaście. Jakby ktoś był ciekawy, ale jest ładnie, jest tak pięknie, zobaczcie.
No.
I tutaj Warsaw Center, piękne budyneczki.
No, jest ładnie.
I tutaj cena wypożyczenia łyżew. Weźcie, jest darmowa cena wypożyczenia łyżew, to jest dziesięć złotych, ale zobaczcie, są takie figurowe. Kacper ma rozmiar za duży, bo nie było jego, ale...
Tak. Mam, y, mogę robić wam Mount Everest, Yeti. Dzień dobry, ja jestem do wynajęcia, ale dużo pieniędzy potrzeba.
A ja mam takie bialutkie, ładne, ładne. Tutaj jeszcze dodaję wam cennik. Powiem wam, że jedyny plus tego lodowiska to jest to, że są bardzo ładne światełka, ale nie wiem kiedy...
I to jest koniec plusów, dzięki.
Nie wiem kiedy tu trzeba iść, środek tygodnia, nie wiem kiedy tu trzeba przyjść, żeby było mało ludzi. Bardzo ciężko się jeździ na tych łyżwach. Nie wiem, może...
Czy już mogę swoją ocenę?
<laughs>
Dwa. Nienawidzę go.
Ale długo się czeka w kolejce i jest bardzo dużo ludzi.
Człowiek się walił za nami.
Ale bardzo ciężko, bardzo, nie, nie potrafię jeździć na tych łyżwach, w ogóle nie potrafię. Jeździ się w kółko jak koń na takim, jakiś taki koń na takim sznurze i on tak chodzi, to tak się właśnie jeździ tu.
Nie podoba mi się. Lodowisko jest, lód jest ok. Jest ludzi, o matko, normalnie szok. Lo, mam za duże łyżwy, bo nie było czterdzieści trzy. Co to jest za rozmiar? Nie ma czterdzieści trzy.
Ale a mi się tak wygibają tak łyżwy.
Nie się...
No i opinia naszego ostatniego lodowiska.
No, na początku dałem dwa, a teraz dam chyba tak... No, było to tak, na pewno dałem pod Pałacem Kultury dziewięć, bo się wkurzyłem, że tak długo czekaj. No mi się wydaje, że tak siedem, siedem.
Mm. Tak, nie, chociaż patrz, ale sześć daliśmy Bródnowskiemu. No to za te ładne oświetlenie, ale w Bródnowskim byliśmy rano i w sumie nie było też oświetlenia, a tam jest oświetlenie.
siedem i pół. I no właśnie.
I to chyba jakieś kolorowe.
To jest ładne chyba nawet. No to...
<clears throat> Osiem.
Y, siedem i pół.
O, no dobra, no dobra, w ogóle te oceny są takie, ale teraz byśmy umieli ułożyć w kolejności, które najlepsze.
Takie. No, y, pod Pałacem Kultury.
Zdecydowanie Pałac Kultury, potem to, potem Bródnowski i na końcu Moczydło.
Potem to moim zdaniem. Potem Moczydło. Moczydło w ogóle było jak konie, jak chomiki w, ko w kołowrotku i jeszcze łyżwy były jak z cegieł.
No, tu... <clears throat> Tak, i były, ale najbardziej niewygodne łyżwy, ja miałam przynajmniej pod Pałacem Kultury. O matko, były tak niewygodne, że szok.
A ja bardzo wygodne miałem.
Ale ogólnie oceniamy dzisiejszą wycieczkę na fajną.
Fajnie było, no.
Zwiedziliśmy cztery lodowiska i wygrał Pałac Kultury, koniec.
No.
Najfajniejsze lodowisko, najładniej było i najfajniejsze, chociaż najgładszy jakby lód był tutaj.
Tak. Polecamy. Był tu. No, to prawda.
Chociaż i tak już przyszliśmy po, po wyjeżdżeniu przez ludzi trochę.
No, godzinę.
Ale już czuję, stópki mnie bolą bardzo. O, ho, ho, ho.
No.
Mam tak ściśnięte, ale dobra. Ja jadę teraz do ortodonty i w sumie to w ten sposób teraz zakończamy już tutaj e, naszego Kacpra. Naszego Kacpra!
Naszego Kacpra, no, no to naszego Kacpra żegnam.
Ka- wizytę Kacpra w dwudziestym pierwszym vlogmasie.
Dobra. Pa!
Okej, więc to już wszystko w tym filmiku. Tak jak widzieliście, słyszeliście, jak powiedzieliśmy z Kacprem, najbardziej podobało nam się lodowisko to pod Pałacem Kultury i je najlepiej oceniliśmy. Cały ranking mieliście zresztą przed chwilą, nie będę się powtarzać. Ja wróciłam od ortodonty, mam zmieniony drut u góry i u dołu. No, nawet jakoś bardzo mnie nie bolą te zęby, więc jest spoko. Ja teraz idę wziąć sobie gorącą kąpiel i będę się kurować, a mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek, bo było trochę z nim pracy, trochę poświęceń, pomimo tego, że jestem chora, ubrałam się grubo i mm, poszliśmy na to lodowisko, aby właśnie nagrać dla Was ten film, bo już był długo planowany. Powiem Wam, że mam od tych mm, łyżew e, właśnie pod Pałacem Kultury, które były niewygodne, mam mega odciski na stopach. Niestety, lodowisko było super, ale te łyżwy po prostu trafiły mi się jakieś felerne, niewygodne. Em, co prawda te na, na Starym Mieście też nie były jakieś super fajne. Nie potrafię jeździć na takich łyżwach. No ale co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w jutrzejszym. Buziaki, pa pa!